Witajcie kochani już w trzecim odcinku, oczywiście z naszą Edytą. I dzisiaj wybrałam cytat, który szczerze Wam powiem, absolutnie mnie przekracza, ale on jest tak fantastyczny, tak wspaniały, że przynajmniej Wam go podam. I tak naprawdę mam nadzieję, że Duch Święty tak poprowadzi, że ten cytat będzie w Was pracował. I słuchajcie, Bóg, cała Przenajświętsza Trójca jest przecież w nas. Gdybyśmy tylko to zrozumieli i w naszym wnętrzu zbudowali samotną celę, aby do niej tak często, jak się tylko da, powracać, wtedy w żadnym zakątku świata nie może nam niczego brakować. Kochani, cała Przenajświętsza Trójca jest w nas. To tak jakbyśmy, mijając na ulicy siebie nawzajem, cały czas mijali Chrystusa, Trójcę Świętą. Bo każdy z nas w sobie ma Trójcę Świętą. Czy widzimy to? No raczej nie. Zważywszy na to, że czasami potrafimy się nawzajem naprawdę fatalnie potraktować. Więc to uwzględnienie Boga w nas raczej jest znikome. I to, co jeszcze ważne, gdybyśmy tylko zrozumieli i w naszym wnętrzu zbudowali samotną celę, to w żadnym zakątku świata niczego by nam nie brakowało. No właśnie, czy my mamy taką samotną celę przeznaczoną dla Boga, taką przestrzeń w swoim sercu, że cokolwiek by się nie działo w naszym życiu, gdziekolwiek byśmy byli, cokolwiek byśmy robili, cokolwiek byśmy doświadczali, mamy w sercu to miejsce, gdzie mieszka Bóg i gdzie zawsze możemy się schronić. A skoro mieszka tam Bóg, to tam jest wszystko. Czy mamy takie myślenie, że właśnie wchodząc w głąb siebie, szukając prawdy i Boga w sercu, tak naprawdę mamy wszystko. Niekiedy biegamy za różnymi, różnymi sprawami, rzeczami, osiągnięciami i tym samym pokazujemy, że nie mamy pojęcia o tym, że już jesteśmy wyposażeni we wszystko, czego potrzebujemy najbardziej. I wcale nie mówię o tym, że właśnie rozwój jest zły, że doświadczanie życia, korzystanie z różnych, nie wiem, atrakcji świata jest złem. Absolutnie nie. Bóg nam dał ten świat. Ale pewna obsesyjna wręcz Potrzeba posiadania, zdobywania wytrąca właśnie z naszej świadomości to poczucie, że chwileczkę, spokojnie, ty masz już wszystko, a reszta, cokolwiek możesz zdobyć, to jest tylko dodatek. I traktuj to tak, jak dodatek. Najpierw oddając cześć i chwałę Bogu, którego już masz w sobie. Posiadanie czegokolwiek na świecie z rzeczy materialnych nie da nam tego, co właśnie to przebywanie z Bogiem w naszej wewnętrznej celi, jeśli takową posiadamy, a jeśli nie, to zwróćmy, kochani, uwagę na to, czy stworzenie takiego miejsca nie jest naszym celem w życiu. Jednym przede wszystkim z celów, ale jednak bardzo ważnym. Jeśli nie poświęcimy na to czasu, jeśli nie poświęcimy na to uwagi i nie wprowadzimy właśnie tego trójjedynego Boga do naszego serca, to gdziekolwiek pójdziemy, na jakikolwiek zakątek świata, zawsze będzie nam czegoś brakować. Przyjacielu, jeśli czujesz się wybrakowany, to masz jasny komunikat. Twoja cela jeszcze nie jest przygotowana dla Boga. Jeszcze się tam nie spotykasz z Bogiem w takim stopniu, aby poczuć, że trójjedyny Bóg w twoim sercu to jest wszystko, czego możesz zapragnąć i o czym możesz marzyć. Błogosławię wam, ściskam i wiem, że nie domagam w tym cytacie, ale kochani, niech Duch Święty zrobi resztę. Niech uzupełni, niech doda i niech przekazuje wam ten cytat jeszcze w piękniejszej formie, niż ja zdołałam to dzisiaj uczynić. Błogosławię.